Nie sposób wyobrazić sobie zimy w Karkonoszach bez narciarstwa biegowego. Polana Jakuszycka to idealne miejsce do uprawiania tego sportu. To właśnie dla miłośników biegówek tylko w tym roku przygotowano 12 km nowych tras, łącznie jest ich już ponad 60.
Przygotowaliśmy nowe trasy. To są trasy w rejonie Rozdroża pod Działem Izerskim, czyli 10 km wzdłuż granicy i łącznik, który pozwoli nam wydostać się od razu na górne partie w rejonie Cichej Równi przez trasę Justynki. Czyli to w mojej ocenie pozwoli przenieść ciężar rozdroża pod Cichą Równią na to skrzyżowanie. I to będzie główne skrzyżowanie w tym roku.
W ubiegłym roku ponad 100 tysięcy osób postanowiło pobiegać na nartach na polanie. Można biegać samemu, w grupie, rekreacyjnie lub zawodowo. Każdy znajdzie tu coś dla siebie.
Stowarzyszenie Bieg Piastów rozpoczyna sezon zimowy pierwszymi zawodami 20 grudnia, zawodami nowymi z cyklu 5, 10, 15 i w ramach przygotowania do sezonu, żeby zaczynać małymi krokami, proponujemy zawody na 5 km stylem klasycznym, na rozgrzewkę. Będzie to pierwszy z cyklów zawodów, następne zawody zostaną rozegrane w styczniu, a następnie w lutym.
Nowością będzie bieg tylko dla kobiet, który zaplanowany jest na 17 stycznia. Zeszłoroczna zima była kapryśna, ta nie zapowiada się dużo lepiej. Czy Stowarzyszenie Bieg Piastów, które opiekuje się trasami, znalazło sposób na brak śniegu?
Że właśnie żeśmy zakupili do ratraka specjalną łyżkę, która pozwoli nam za jednym razem 3-4 metry śniegu przerzucać w inne miejsce. Czyli z tych bocznych dróg, z których nie korzystamy, gdzie ten śnieg leży, będziemy śnieg dosypywać przez całą zimę na trasy narciarskie, także nawet wtedy, kiedy on będzie, będziemy tą grubość tej pokrywy zwiększać, żeby jak najdłużej się nam utrzymała.
Nowe, utwardzone trasy biegowe to nie jedyne nowości, które czekają narciarzy na Polanie Jakuszyckiej. Już niedługo ruszy przedszkole narciarskie dla dzieci, ale o tym szerzej opowiemy już wkrótce.